Nazywam się Aleksandra Grzecałkowicz.
Nazywam się Julia Mąko.
Nazywam się Martyna Pogonowicz.
Nazywam się Natalia Wolna.
Nazywam się Dominika Bąk.
Do zrobienia tego wieszaka na przedmioty codziennego użytku potrzebna nam była belka, około 5 starych widelców, ozdobne sznurki, kwiatek, spray i klej na gorąco.
Na początek wybrałyśmy belkę i ją oszlifowałyśmy. Potem osprejowałyśmy deskę na biało. Wcześniej, w czasie schnięcia belki wyginałyśmy widelce w różne strony za pomocą kombinerek. Później przyklejałyśmy widelce na gorący klej. Następnie owinęłyśmy na krzyż widelce ozdobnym sznurkiem. Na koniec przykleiłyśmy kwiat i owinęłyśmy belkę włóczkami.
Na przedmiocie można zawiesić na przykład taśmy, nożyczki, pędzle, rzeczy, które chcemy mieć pod ręką. Piórnik. Przedmiot jest bardzo wytrzymały.